Trwa okres grzewczy. Straż Pożarna odnotowuje w tym czasie zwiększoną liczbę pożarów domów i mieszkań. My jako strażacy odnotowujemy też dużą liczbę zdarzeń z tlenkiem węgla, potocznie nazywanym czadem. Z tego powodu w okresie grzewczym w kraju zginęło już blisko trzydzieści osób. Tlenek węgla jest o tyle groźny, gdyż jest niewykrywalny przez żaden zmysł ludzki, a powstaje w procesie niepełnego spalania. Żeby się przed nim ustrzec, zachęcamy Państwa do wykonywania systematycznych przeglądów urządzeń grzewczych, przewodów kominowych i instalacji wentylacyjnych. My, strażacy, zachęcamy Państwa do montażu czujek tlenku węgla. Jest to urządzenie, które w czas poinformuje nas o niebezpieczeństwie w naszym środowisku. Koszt takiego urządzenia to około sto do dwustu złotych i można je nabyć w większości sklepów budowlanych, sklepach internetowych i w sklepach, które zajmują się sprzedażą urządzeń elektrycznych. Żeby prawidłowo działała taka czujka czadu, zalecamy jej montaż na wysokości wzroku osoby dorosłej, to jest od metra pięćdziesiąt do dwóch, w takich pomieszczeniach, w których jest możliwość wystąpienia tlenku węgla. Może to być na przykład łazienka, w której jest zamontowany podgrzewacz wody typu Junkers, pokój, przez który przechodzi przewód kominowy, bądź też w niedalekiej odległości od urządzenia, które może emitować tlenek węgla. Zachęcamy Państwa do zakupu takich czujek tlenku węgla. A w przypadku jakichkolwiek wątpliwości zapraszamy Państwa do nas do komendy, na pewno doradzimy, jakie urządzenie wybrać. Dbajmy o bezpieczeństwo nasze i naszych najbliższych.